Jo, siemanko, z tej strony Machi, czyli siemano Machiano. No i widzowie, dzisiaj będziemy flagi. Nie pozwolę mu na tyle. Ja więcej jemu. Ile mapy? Tyle mapy to niech sobie pomarzy. Co? Jezus. Jaki on duży. Czy on jest największy? Czy on ma pewnie z kilka milionów? To to ja mam bardzo dużo pieniędzy. Ale robimy bitwę. O, potrzebuję więcej. No, skończyło się, widzowie. No i dobra, widzowie, wiem, że trochę nie mówiłem, no ale będziemy musieli, widzowie, będę trochę filmów przygotowywał, a na razie dziękuję wam, że mnie oglądać. Jak sto, mam nadzieję, że chociaż wam się uda wbić sto lajków. Chcę, żebym chociaż miał jeszcze nie, nie miałem nigdy w życiu sto lajków. Ale bym chciał. Jestem jakby pierwszy raz na YouTubie. Mam nadzieję, że będę. Nie, ta dziewczyna będzie lepsza ode mnie. Dobra, obiecuję widzowie wam, że ją zniszczę. Uuu, jestem najsłabszy. To się zmieni, widzowie, dzisiaj. No zaraz się zmieni. Ktoś jest słabszy ode mnie. Ale jeszcze nie jestem taki słaby. Jestem teraz najlepszy. Hm. Co? A, no, bo mam cztery tysiące, dobre. Tamten typ. pięć tysięcy rozmiar kosztuje dwieście pięćdziesiąt no bo widzowie. Nie wydawajcie na to, bo można szybko na to po prostu się udać. A tu zapisz rozmiar.
To siedemset, osiem, siedemset pięćdziesiąt robuxów nie opłaca się. Ja, ja muszę milion zrobić, to flagę z, zmienię, gdy zginę. To wchodzi. Dobra, lecimy, dobra. Ją trzeba zabić, to jest challenge na dzisiaj. <laughs> Ale jakby ktoś miał tu milion, to i tak by musiał go zjeść. Bo by się po kawałku ulepszał i tak bym go zjadł. Bo ja umiem każdego zjeść, nawet milionera, który jest bardzo dobry. Jestem najlepszy. Ale sam siebie nie mogę zjeść.
Ty z psami, dobra?
Dobra. Widzowie, ją trzeba zjeść. Dobra. Lecimy. Trzeba ją zjeść. Dobra. Jest. Tą dziewczynę trzeba zjeść, tylko jak? Nie wiem. Na swoim koncie jestem w tą grę nawet dobry. A ja gram specjalnie na innym koncie, żeby, bo no nie jestem na nim słabszy. Bym chciał. Pan ma za ten skin. Może trochę go kosztował. Nie mogę. Ja nie mam ani jednego Robuxa. No nie. O, mam. Mm, wydam wszystko. Nie, nie pozwól. Na razie to ja ulepszam cały świat. dziesięć Robuxów dwieście równo. Nie opłaca się. Dzięki za jednego Robuxa to nawet może się opłaca. By się opłacało, widzowie. Za jednego Robuxa dwieście rozmiaru nawet by się opłacało, no ale nie za bardzo. Dla mnie ta gra jest nawet fajna. Nie wiem dlaczego, ale mi się strasznie podoba. Jeszcze będzie jeden film pewnie z tej gry. Ja już kupiłem na drugim koncie Grecję, bo nawet lubię Grecję. O, ile ja jej ulepszę tej mapy. Będę chyba zaraz, no, tylko sekunda i będę. Sekundka.
Już widzowie, mam już dużo straszne mapy. Jest. Ta jakaś pika jest najlepsza. Bika, podłoga R sześćdziesiąt cztery. U. Oj, nie pozwolę na to. Nie pozwolę na to. Nie pozwolę. Temu to jest ten kraj. O, nawet nie widać osoby. Teraz widać. I to dużo. No, gdzieś tam ona chodzi. Ja będę na razie jej zjadać, poddam jej się ulepszyć, wtedy ją zjem. Bo chcę, żeby ona się wkurzyła. Nie wiem dlaczego, ale mam taką ochotę. Speed razy dwa. osiemdziesiąt, czterdzieści, czterdzieści. Ja nie mam nawet jednego na tego Robuxa. Abym chciała mieć. <laughs> Mm, jutro będzie z kimś nowym odcinek. Mm, nie zgadniecie. Ale i tak ten film będzie jutro publikowany. Hm. Jutro i tak będzie ten film opublikowany, dlatego się nie opłaca. Widzowie. Dlatego kiedy będziecie to widzowie oglądali, no to to się to się już raczej dowiecie, ale bo to będzie rano, a rano ten ktoś właśnie też do mnie przyjdzie. Będzie fajowo. W ogóle mi się zacięła gra. No. O. Pewnie ten. Uff, nie pozwolę. Ktoś zjadł ten kraj lub wyszedł ten kraj. O! Dał się kraj zjeść. Tam już zjadł właśnie ten kraj. Już marka. Jest jeszcze. Nie.
Na tyle mapy? Nie pozwolę, zjem ten kraj na sto banków. Jest milion. Wydaję na flagę. Flagę, <laughs> nie flagę, tylko flagę. To w ogóle jeden kraj jest największy w Robloxie. Powinno być Roblox, a nie Robloxia. <laughs> W sumie Roblox się nie miał. O, Polska. Polska, Biało, Grecja. Ciemny kraj. No, nawet nie wiem, co to jest kraj, kraj jest tyle. Ile jest? No. Pewno może jest jeszcze kraj tam gdzieś dalej. Roblox. O, na siódmej jest Grecja. No i gdy zginę, to pewnie mi się to zrobi, wiem o tym. O, ale te klocki fajnie wyglądają. Jeszcze jak mają inny kolor niż ten czarny. <laughs> No żartuję. Jak ja ma? Bieżacy. Co to pisze? Bieżące saldo z Robuxów zero. Nie wiem. Nie wiem, co to oznacza. Uuu. Krzywy ten kraj. Mój la. Polska, białowłoska. <laughs> Ciągle tak mówię. Polska. Ej, ja mówię, że zjem, jak ja go zjem. Jezus. O, zjadłem dużo. Jem jeszcze jego kolejną połowę. Co? A, bo tam jest dalej mój. Od białego zaczynam. Nie. A może tak, nie pamiętam już. Lecę. Lecę, muszę swój kraj. Mm, błąd. A, nie dosięgnę tam dalej. A tego nie lubię, bo tak myślę, myślę i myślę i myślę. Codziennie koło. O, czyli powinien mieć już ze sto koł. Mam tylko jedno. No nie, jeszcze jedno. Dwa mam. Dwadzieścia klejnotów. I jeszcze dwa razy rozmiar. Hmm. Dwa razy rozmiar. Nie rozumiem.
O, zjadłem ten kraj. Mówi, wiedziałem, że ten kraj zjem. Jak ten dosięgnę? Nie no. Ja widzę tych osób. Ja zawsze muszę zjeść. No nie daruję ci tego. Mój kraj? No. Niegrzeczny kraj. Widzowie. Co? Oddzielone mam to przez tego typa pewnie. Gdzie ja to mam błąd? Wszystko mi się zgadza. Halo. O. Pewnie przez ten błąd. No ale raczej powinno się dla mnie włączyć. Ale dziwne. Ja już myślałam, że to Polska. Kto to? Myślałam, że mój znajomy. Hm. Nie. Nie tym razem. Nie. Jeszcze jedno mogę. Jestem szybki, ale nie mogę cały czas. Nieważne, co teraz mówię. No. Tak ze mną można być. Widzowie. <sighs> Nienawidzę takich małych typów, bo oni są skubańcami. Myślał, że mnie też zje. Tym razem. To źle myślał. Bo ja go zjem. Nie. O. No.
No. Ojej. Yy, przez chwilę, jakby, jakbym był cały czas w swoim polu, nagle by nie miał swojego polu, w tym polu by się ktoś zrespił. Mnie zjadł, bo tak jest. I by to zrobił. Nie. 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 To jest bardzo duży. Po prostu i na, jestem bardzo duży i nagle była, nie żyje. Ale by nie mógł być. To pewnie bym miał jest i bym zginął. No jak teraz. No i widzowie. Zobaczymy, czy jest mój ten. Jest Grecja. Nie, ale zarobię pieniędzy. Takie kółko zrobię. No, nic sprawy. No i widzowie, na tym kończymy odcinek. Nara.